Yy, poproszę bilet z Sopotu na lotnisko.
Turysta.
<laughs> To, tak, a co, nie macie komunikacji miejskiej nad morzem?
Proszę pana, po pierwsze, Trójmiasto nie leży nad morzem, tylko nad zatoką. A po drugie, przejdźmy do konkretów. Stąd pan chce jechać?
Nie, ja y, przyszedłem z drugiego końca miasta, zakupię bilet i wrócę na drugi koniec miasta. Oczywiście, że stąd.
No dobrze. No to najpierw musi pan kupić bilet na autobus i podjechać na kolejkę.
Dobra, to poproszę ten bilet na autobus.
Yy, Gdyński czy Gdański?
Słucham.
No, gdyński czy gdański? Bilet.
No a gdzie jesteśmy?
W Sopocie.
No to y, Sopocki.
Nie ma sopockich. Są linie, które obsługuje Gdynia i są linie, które obsługuje Gdańsk, no.
<clears throat> To skąd ja mam wiedzieć, który obsługuje mój linię, moją linię?
To może inaczej. Ten pański autobus, on będzie czerwony czy niebieski?
Skąd ja mam wiedzieć?
A ja mam wiedzieć!
No to pan sprzedaje bilety.
A pan chce na lotnisko dotrzeć.
No to <clears throat> wie pan co? Wie pan co? Oba poproszę. I zielony, czerwony, to nieważne, proszę pana. Jeden skasuje, drugi <laughs> będę rodzinie pokazywał, jakie tu w Trójmieście macie atrakcje. No.
Ej, bardzo proszę, proszę skasować w pojeździe.
Dobrze, yy, płacę kartą.
Chwileczkę. A bilet na S K M K?
To skąd biedny turysta ma się połapać, że macie różne bilety?
Proszę pana, jakoś połowa turystów się domyśla, tak?
Połowa? To, to znaczy, że druga połowa dostaje mandaty.
Nie, nie, ci co wiedzieli też dostają mandaty.
<laughs> Jak to dobrze? Dlaczego?
No bo oni nie wpadną na to, że ten bilet trzeba jeszcze skasować.
Przecież no jak ja bym wszedł do pojazdu i zobaczył kasownik, prawda, no to od razu cyk bym skasował, no.
Ale kasowniki są na peronach.